Wszystkim. Dzisiaj same indeksy. O akcjach postaram się nagrać coś przez weekend. Więc tak, jesteśmy na DAX-ie. Zobaczmy, że mieliśmy bardzo ciekawy tydzień, bo mieliśmy praktycznie pięć procent do góry. Ponad tysiąc punktów na DAX-ie. No i tak, co ciekawego z perspektywy D jeden. Zobaczcie, ciekawszy z tego wszystkiego był ten I F V G, który był w tym miejscu i mieliśmy taki schemat, że mieliśmy, mieliśmy zejście, test fair value gapa spadkowego, zejście ponowne, wyjście, utrzymanie i pójście wyżej, tak? Tak wyglądał ten tydzień. Zobaczmy, gdzie jesteśmy teraz. Co dzisiaj? Tak naprawdę mieliśmy po wczorajszym A T H mieliśmy, mieliśmy spadek. Wracamy sobie do fair value gapa z H cztery, który jest w tym miejscu. No to mieliśmy reakcję wzrostową. No i teraz co dalej? Co osobiście chciałbym zobaczyć? Zwróćcie uwagę, tutaj mieliśmy yy, odwróconego fair value gapa, tak, którego mieliśmy dzisiaj test o dziewiątej i mieliśmy zejście niżej, tak, przez cały dzień. No i aktualnie zobaczcie, że znajdujemy się bardzo blisko niego. No i jeśli go nie wybijemy, jeśli nie wejdziemy do tej płynności, to tutaj już jest szansa na to, że będziemy dalej spadać, tak? Ale osobiście no, chciałbym zobaczyć przetestowanie tej struktury i, i zobaczenie, jak rynek na nią zareaguje, jeśli chodzi o DAX-a. Czy zobaczymy kolejne A T H? Ciężko powiedzieć, aczkolwiek te zejście no, już pokazuje jakąś realizację jednak strony, strony sprzedających, tak? No i zobaczymy, na ile, na ile, na ile to będzie mocne obsunięcie. Więc tak, na razie chciałem podejrzeć wejście do góry i ewentualnie powrót pod ten dołek tutaj w tym miejscu i ewentualnie test tego opena, ale to zobaczymy, czy... Znaczy na pewno już nie dzisiaj, ale chciałbym zobaczyć na przyszły tydzień. Dobra, chodźmy sobie na Stoxa. I teraz tak, yy, dla tych, co gdzieś tam częściej obserwują yy, dywergencję na wykresach, to zobaczcie, że z perspektywy gdzie tygodniówki najlepiej widać, albo dziennego wykresu. Zobaczcie, DAX zrobił nowy szczyt, Stoxx nie zrobił tego nowego szczytu, nie? Czyli jakby mamy spadkową dywergencję, która znajduje się w tym miejscu, tak, a DAX zrobił nowy szczyt. No.
Ok, dobra, wracajmy na Stoxa. Mm, co na Stoxie? Zobaczcie, przede wszystkim z tygodniówki mieliśmy tutaj fair value gap, który został obroniony. Z wykresu H cztery zatrzymaliśmy się również na fair value gapie z H cztery, tak, czyli dzisiaj mieliśmy test i wyjście wyżej. Yy, chodźmy sobie na M piętnaście, chociaż może jeszcze wróćmy na D jeden. Zobaczcie, tutaj mamy wolumen imbalance, tak, i wszystko powyżej niego to były po prostu longi. Dość mocna konsolidacja na Stoxie, więc no, no ciężki rynek, nie? Dobra, no i teraz tak, dokąd docieramy? Takim obiektywnym pierwszym miejscem jakiejkolwiek reakcji na Stoxie powinien być ten fair, fair value gap spadkowy, tak, do którego właśnie dotarliśmy. No i pytanie, jeśli zostajemy tutaj, stąd może być reakcja spadkowa kolejna, tak, na Stoxie, więc więc bym to po prostu obserwował i chciałem zobaczyć zejście niżej, najlepiej pod ten dołek z fair value gapa, ale jak zawsze wiadomo, najpierw ta struktura tutaj, a następnie to tutaj, czyli volume imbalance, a potem fair value gap. Dobra, chodźmy sobie na Nasdaqa. Na Nasdaqu też się dużo podziało, już nie, nie, nie rysowałem wszystkich stref, no bo tego po prostu było bardzo dużo. Nie wiem, może pamiętacie, jak robiłem analizę weekendową, oczekiwałem w tym miejscu jeszcze obsunięcia dokładnie do tego poziomu tutaj, no ale rynek miał inny pomysł, tak? Wybicie do góry, wreszcie płynności i dopiero zejście niżej. No i tak, jesteśmy na D jeden, no i będę tutaj rozpisał każdego fair value gapa, bo to nie ma sensu. Jaką, ile mieliśmy tutaj punktów? No tysiąc czterysta, dość sporo. No i co teraz? Mamy reakcję wzrostową po wzięciu płynności, tak? Dużego interwału, czyli dokładnie to będzie ten dołek tutaj i ten fair value gap. Co widzimy na tu i teraz? Tak jakbyśmy nie mieli lewej strony wykresu, tak, mielibyśmy, załóżmy, tylko to, tak, coś takiego. No to aktualnie rysuje nam się struktura, która wygląda w taki sposób, że mamy zejście niżej, wzięcie płynności, wyjście wyżej, test tego breakera, tak, tego miejsca tu, no i wychodzimy sobie wyżej. Tak aktualnie wygląda rynek.
Eee, co bym chciał dalej zobaczyć, jeśli chodzi o Nasdaqa? Fajnie by było, jakbyśmy mimo wszystko po wzięciu tej płynności tutaj zobaczyli jeszcze jedno zejście i ewentualnie próbę wybicia. Ewentualnie może być tak, że jeśli rynek nie utrzyma tej strefy, zejdziemy sobie niżej, tak? Ale w tej strefie, oprócz tego breakera, tutaj zobaczcie, mamy fair value gapa, który jest dokładnie w tym miejscu. Tak? Więc co bym chciał zobaczyć? No ja chciałem zobaczyć jedno i jednostajnego ruchu do góry, tak? No bo po prostu to jest tak średnio do rozegrania. Więc tak, tyle jeśli chodzi o indeks na ten moment. No, dużo się podziało w tym tygodniu, nie ma co ukrywać. Hmm, trzeba zacząć gdzie przez weekend zobaczyć po prostu, gdzie są akcje. No i na pewno będą jakieś okazje do zakupów, nie? Więc tak, dobrego weekendu i słyszymy się. Na razie.